Number one again. No, it's just it's awesome. I mean, we're working so hard throughout the whole season, and this group of guys we got in this club is just amazing, and we really deserve to be the champions. Today's match was fantastic. You know, no real big stress. After a couple of heats, everything just went our way, and no big stress, and we could just enjoy this evening to the fullest. Yeah, no, but overall it's been just an amazing season. We almost won everything, you know, have a couple of blips, of course, during the year, but when we lost in the semi-final we turned 12 points away, but then turn them around at home was pretty special. You know, that was I think the meeting that I had the most stress before, and it was just very tough, but we made it happen and got to the final, and here we just cruised to the goal.
Yeah, it's amazing. This is what we set out to do at the start of the season, and yeah, to get it done again is awesome, and yeah, just give back to the fans. They've been supporting us through everything. They're crazy fans. They love it, and it's good to win and show them what they deserve.
No tak, w zasadzie od początku ten mecz się dobrze dla nas układał i dowieźliśmy to do końca. No co, dzisiaj byliśmy tą mocniejszą drużyną i to na pewno bardzo cieszy, patrząc na to, że w przyszłym roku będziemy występować w takim samym składzie, więc co, do zobaczonka w przyszłym sezonie. Kurczę, naprawdę fajna atmosfera, fajni kibice. No kurczę, dzisiaj tak się żyliśmy, w zasadzie pierwszy raz ja z kibicami. Troszkę potańczyliśmy na trybunach, no naprawdę fajnie, całe otoczenie, klub mega profesjonalny. No i co tu dużo powiedzieć, mój sezon też w tym roku udany, więc to na pewno cieszy. Co? Wszyscy się cieszymy.
Motor! Motor! Kilka słów podsumowujących.
No cóż, no, dwukrotne zwycięstwo w finale. Myślę, że jakby dużą robotę zrobił tutaj ten mecz we Wrocławiu, kiedy udało nam się wygrać na bardzo trudnym terenie, bo Sparta właściwie ostatnio to, jeżeli przegrywał u siebie, to chyba tylko z drużyną Motoru. Natomiast no dzisiaj, cóż, początek, może przed meczem jakiś tam nerwy i niepokój, ale potem ten drugi, trzeci, czwarty i piąty wyścig wygrane 5-1 właściwie ustawiły całe zawody i później już wszystko odbywało się bardzo spokojnie. Nie, bo ja bałem się tylko, czy plandeka wytrzyma, czy nie, bo przecieka, ale dzisiaj jak przyszedłem W godzinach południowych na stadion, to już widać było, że jest ok, że po zdjęciu plandeki tor jest w dobrym stanie, a jeszcze było parę godzin, więc taka kosmetyka zrobiła swoje. No i myślę, że nikt nie miał żadnych uwag odnośnie toru. W środku sezonu, kiedy były bardzo wysokie temperatury, no niektórzy zawodnicy mieli problem z dopasowaniem sprzętu do warunków torowych, ale udało nam się to szybko opanować i w tej fazie play-off przegraliśmy tylko chyba jedno spotkanie, także myślę, że to jest bardzo dobry wynik.